Stoimy tutaj na tle kopalni. To jest kopalnia należąca do
Do kompanii.
Kompanii Węglowej. To jest kopalnia, która w tej chwili funkcjonuje, ale sytuacja kompanii węglowej jest w tej chwili taka, że po świętach ludzie nie wracają do pracy, że mamy do czynienia z przerwami w zatrudnieniu, z ograniczeniem płac. I to jest sytuacja może szczególnie zła spośród wielkich przedsiębiorstw kopalnianych wydobycia węgla, ale przecież sytuacja holdingu też jest niewiele lepsza. Może lepsza jest nieco sytuacja Jastrzębskiej Spółki, ale też daleka od tego, co być powinno. I w innych działach przemysłu ciężkiego, a to jest przemysł, który zatrudnia wiele osób, szczególnie tu na Śląsku, ale w całej Polsce jest jeszcze jednak go trochę, mamy do czynienia z sytuacją podobną. I to jest ten stan, któremu trzeba się przeciwstawić. I znów tutaj nawiążę do Śląska, do miejsca, gdzie jesteśmy. Otóż, szanowni państwo, Ślązacy nie jeden raz w historii ostatnich kilkudziesięciu lat formułowali różnego rodzaju postulaty pracownicze i potrafili, proszę państwa, o nie walczyć także bohatersko, tak jak w kopalni Wujek. I dlatego ja w tym miejscu chcę powiedzieć, że Polacy muszą mieć pracę. Polacy muszą mieć godną pracę, bo to jest sprawa sytuacji każdego z nas, ale to jest także sprawa tradycji, przesłania Jana Pawła II i przesłania Solidarności. Te dwa przesłania wiążą się zresztą ze sobą w sposób nierozerwalny. Dziękuję bardzo.